Czy moja umowa na pewno jest zła? To pytanie pojawia się najczęściej wśród osób, klientów posiadających zobowiązania powiązane z kursem waluty obcej. Wzrost kursu waluty obcej wpłynął w sposób znaczący na ich sytuację ekonomiczną, niejednokrotnie do działań mających na celu wypowiedzenie umowy kredytowej przez bank, a następnie do skierowania sprawy na drogę postępowania sądowego, w których to podmiot słabszy, czyli konsument, musiał bronić się przed atakiem podmiotu rynku finansowego. Oprócz zastosowania przez bank w treści umów niedozwolonej klauzuli waloryzacyjnej, która w sposób swobodny ustalała kurs franka szwajcarskiego, w umowach znajdują się inne treści abuzywne, które spowodowały stratę ekonomiczną po stronie kredytobiorców. Zaliczyć do nich możemy ubezpieczenie niskiego wkładu własnego, opłaty manipulacyjne, czy też prowizje z tytułu występowania niskiego wkładu. Niejednokrotnie bank pobierał z tytułu tych prowizji, jak również ubezpieczeń, dodatkowe koszty w wysokości kilkudziesięciu tysięcy złotych. Częstym pytaniem wśród naszych klientów są pytania dotyczące ubezpieczenia niskiego wkładu własnego. Czy można również odzyskać te środki? Gdy nasi klienci pytają się, czy w ich imieniu również możemy wyegzekwować te świadczenia, zdecydowanie odpowiadamy, że tak, ponieważ mamy już na swoim koncie wyegzekwowane ubezpieczenie niskiego wkładu własnego w wysokości blisko 70 tysięcy złotych. Jest to wyrok prawomocny. Mamy również wyegzekwowane roszczenia rzędu 20 tysięcy złotych na drodze polubownej.